Dzień dobry Państwu. Chciałbym bardzo serdecznie Państwa zaprosić dziś, w piątek, południe, na rozpoczęcie Dni Ziemi Ropczyckiej. To tradycyjne Dni Ziemi Ropczyckiej, w tym roku organizowane w trochę krótszym okresie czasu, bo tylko 3 dni, z uwagi na uwarunkowania wynikające z lockdownu, ale zapewniamy, będzie sporo różnych ciekawych atrakcji tu w rynku w Ropczycach. Obok już widocznych dzisiaj food trucków, przy których można kupić różne ciekawe rzeczy dla swoich dzieci, dla siebie, dla wnuków. To zapraszamy również na występy sportowe, artystyczne, na występy zespołów, osób. Będzie co zobaczyć, będzie co posłuchać.